No i powiem Wam, że jest niezły sztynks. W tym momencie nie mam jednej paczki. Potrząść tym. O, dobra. Uwaga, recenzja nie jest w żaden sposób sponsorowana, co czyni ją w 100% szczerą. Miłego oglądania. Święta, święta i po. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem Mould King, którego prezentowałem już, Jezus Maria, chyba z 2 tygodnie temu. I powiem Wam, że to będzie pierwsza konstrukcja realnie klockowa, którą będę miał okazję przetestować, jeżeli chodzi oczywiście o produkcję Mould Kinga. No i co tam? Pochwalcie się, co dostaliście pod choinką. Czy może LEGO, czy może Mould Kingi, czy może Kadę? Piszcie śmiało, kochani, w komentarzu, a ja przechodzę do unboxingu i zobaczymy, jak tam Mould King pakuje te swoje graty. <laughs> Bang! Słuchajcie, kochani, uznałem, że nie będę sprzątał swojego stołu wigilijnego, gdyż po prostu zaproszę Was do niego. Słuchajcie, mamy oczywiście pudełeczko, dosyć ładne i Mould King tym się cechuje, że realnie te ich pudełka są całkiem spoko, wiecie, wypełnione. No dobra, no to sobie popatrzymy. Mamy język polski, angielski nie. Ło, zaraz pudełko spalę od tej świeczki. <laughs> Proszę Państwa, jak zwykle, jeżeli chodzi o Mould Kinga, dostaliśmy bardzo ładny tutaj hologramik, no i otwieramy. Tym razem Lettermanik został zmieniony na jedno z moich wymarzonych rzeczy. Ło, ale żyleta. Trzeba przyznać, że ogólnie pakowanie tych Mould Kingów naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie. No i proszę Państwa, dostajemy drugi hologramik, więc ładnie, no 100% certyfikacja. No i zobaczmy, jak to tutaj jest zapakowane. Pierwsze klocki w tą Wigilię. Moja dziewczyna już złożyła 2 zestawy, a ja ciągle tylko 0. No i tak, jeśli chodzi o instrukcję, troszeczkę szkoda, że jest w tak malutkiej skali. O, coś mi tutaj wypadło. Co to za kupy? Autentycznie to wygląda jak kupa. No, <laughs> piszcie w komentarzu, czy też to Wam wygląda jak kupsztal. Okej, mamy tutaj jakieś instrukcje na temat wymiarowania, chyba 8 paczuszek. Ale jeśli chodzi o samą czytelność instrukcji, mimo tego, iż jest ona pomniejszona, to powiem Wam szczerze, że mi się wydaje, że to jest normalnie skala LEGO. Bardzo dużo kroków. Zobaczymy, jak będzie z trywialnością tych kroków. Pamiętacie, że jak recenzowałem LEGO bezpośrednio Speed Champions, to tam było średnio. O, i zobaczcie, tutaj też będziemy mieli te nadkola, więc przetestujemy od razu, czy te nadkola również tak luźno siedzą jak u LEGO. No to ja się zabieram za układanie, a wy trzymajcie kciuki. Żeby oczywiście tradycji nie stało się zadość, ja już ściągam swoje tutaj piernaty, wiktuały i tak dalej, czyli coś, co tak naprawdę tworzy ze mnie audiohoka i będzie test wąchania. Dobra, wykorzystajmy, no już wykorzystajmy, już niech się pochwalę tym pięknym, kurde, damastem. Hu, hu, hu. Ale jakie będzie żyletka będzie? Niuchania. Nie.
Nic. Realnie totalnie nic, ale powiem Wam, że już w pierwszej kolejności, co mnie dosyć pozytywnie chyba zaskoczyło, to to, że nie mamy tutaj całego podwozia. No dobrze, i z pierwszych takich kroków tak naprawdę powiem Wam, że opony no przyszły w worasie, tak? Jednak same oponki, ogólnie części elastyczne w Chinach zawsze uważane są za największy ten posiadacz tych talanów całych, którymi straszą w mediach, ale autentycznie to nie śmierdzi chińską taką, wiecie, badziewną gumą, tylko to naprawdę pachnie jak inaczej. To realnie można powąchać i się nie zatruć. Może minusikiem jest to, że stokowo opony przychodzą leciutko, widzicie, zdeformowane, jeżeli tutaj po prostu wezmę to na białą ścianę. Jednak, no wiecie, deformacja na felgach się wyprostuje, jednak gdzie tu są do jasnej cholery felgi? No i jak zawsze oczywiście te pierwsze kroki gdzieś polecę z Wami, czyli na początku trójeczka. No dobra, trywializacja, jeżeli chodzi o instrukcję, chyba będzie na tym samym poziomie co LEGO. Same klocki wchodzą, właśnie, no bo wcześniej przecież nie testowałem Mould Kinga, jeżeli chodzi o przyczepność klocków. Sprawdźmy to. Odczepianie i wciskanie. To jest ten sam poziom co LEGO. 1 do 1 autentycznie. Klocki mamy bardzo równe z każdej możliwej strony, ale powiem Wam, że jeszcze ciekaw jestem przyczepiania dużej ilości studów. Czy to będzie, wiecie, upierdliwe, ciężkie, czy też nie. Nie chcę za mocno, wiecie, wciskać, no bo jak wcisnę za mocno, to później będę miał problem z tym wyciągnięciem, ale nie, klocki wchodzą naprawdę z odpowiednią siłą. Więc no petarda, nic się tutaj nie męczyłem. No dobra, i pierwsze kroki. Sru, sru, tutaj jeszcze dwójeczka szara, sru. Ty kurde, to będzie całkiem spore. Klik, klik, klik i kolor brązowy, tylko proszę nie pierdyknij. No i powiem Wam, że jest niezły sztynks w tym momencie. Nie mam jednej paczki. Powiem Wam tak, ogólnie numeracja paczek swoje, klocki swoje, bo aktualnie otworzyłem i 3, i 2, i 4 chyba, czy coś tam. No i tam będzie po prostu składanie, po prostu trzeba popatrzeć, jakie są części tam, ale jeżeli chodzi o spójność kolorystyczną, to powiem Wam, że pomimo tego, co ja tutaj wypalcowałem, to jest naprawdę, kurde, nieźle. Gdyby takie coś i ogólnie jeżeli chodzi o sam poziom składania, tak? Tutaj zobaczcie, spróbujmy zrobić mały test audiologa na przykładzie klocka przyczepionego tylko i wyłącznie na jednego studa. No to jest zwykły jeden klocuch po prostu taki wyższy. I teraz zobaczmy, czy ten klocek odpadnie.
Warte zaznaczenie, to samo co akurat w przypadku chyba wszystkich instrukcji na świecie, czyli przekłamania kolorystyczne jakieś są, tak? No jak widzicie, kolor pomarańczowy tutaj niekoniecznie jest kolorem realnie brązowym albo brązowym. Nie wiem, ja jestem facetu, widzę tylko trzy kolory, możecie napisać w komentarzu, czy wy też i ewentualnie jakie to są kolory, tylko proszę bez przekleństw. <laughs> Słuchajcie, jeśli chodzi akurat o instrukcję, to trzeba przyznać, że naprawdę jest bardzo czytelna i bardzo fajne ma tutaj te kroki pokazujące, gdzie to wczepić. Jeśli jednak zaś chodzi o poziom porysowania klocków, to powiem Wam szczerze, że ogólnie pomijając moje palcowanie, to nie jest źle, aczkolwiek no zawsze testuję na tych płaskich płytkach i tutaj, jak możecie zobaczyć, leciuteńkie porysowanie wynika, ale mam wrażenie, wiecie, że to bezpośrednio z samego transportu. No i ten klocek troszeczkę również też, poczekajcie, spróbuję przetrzeć o koszulkę. Ty, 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 ty. Nie ukrywając, leciutko są porysowane. Zobaczymy, jak w efekcie końcowym. Tą krawędź realnie byłem w stanie złożyć idealnie równo. Mam nadzieję, że to będzie widoczne. I szczerze, to tutaj nie występuje taki rozjazd tolerancji jak u LEGO. W sensie, no paznokieć mi się nigdzie tutaj nie haczy, nie? Więc pytanie, czy to jest kwestia tolerancji LEGO, czy to jest po prostu no, jakość Mould Kinga. I można zrobić bez przerw. Zobaczymy, jak będzie w finalnym efekcie. Jest ten uskok taki nieszczęsny. Jak widzicie, paznokieć się blokuje, nie? Warte powiedzenia, jeżeli mamy sobie te groszki tutaj, to zobaczcie, że one u góry są okrągłe, a na dole mają taki kanciaty otworek. No to taka sobie mała różnica. Tutaj troszeczkę nie wiem, jak to mam potraktować, bo z jednej strony ok, są felgi z rantem, ale czy to według mnie, czy to ładnie wygląda tak, jak tak wystaje, czy lepiej, żebym wolał opony, żeby w całości pokryły felgę. Nie wiem, ocena subiektywna, chyba wolałbym, żeby w całości pokrywały felgę, aczkolwiek no jest jak jest. No i przede wszystkim coś nowego od Speed Championsów, bo tutaj realnie budujemy po prostu sobie kółeczka. Więcej części, yeah. Słuchajcie, bardzo często mówię, że jeżeli ułożymy wieżę z groszków 1 na 1 z LEGO, to nie da się ułożyć prostej. Zobaczmy, jak to będzie, wiecie, że boki nie będą się zgrywać, nie? Że będą jakieś ustępy i tak dalej. Zobaczmy, jak to będzie w przypadku akurat Mould Kinga, przy czym ja to pomieszam totalnie nie patrząc, że tak powiem, na klocki, wszystko wyrąbane, więc kręcę, kręcę, kręcę wszystkimi klocuchami, możecie być świadkami tego kręcenia i spróbuję teraz wyprostować to oblat, tak jak ze wszystkim robię, jeżeli chodzi akurat o moją nerwicę natręctw. Dobra, prostuję, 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 prostuję. No i powiem Wam tak, Możecie mnie serio zastrzelić, ale tak jak ludzie mówili, że nie, no przecież stare Lego, przecież w Lego można taką ścianę ułożyć prościutką i tak dalej. Zobaczcie, że tutaj żadnych uskoków nie ma. Czekajcie, coś białego. Miska z piernikami, niech będzie. Oryginalność, improve, adapt. Zobaczcie, że my tutaj nie mamy żadnych uskoków. Na każdej, ups, ze ścian. A teraz zróbcie ten challenge w Lego i pokażcie mi zdjęcie, a ja bardzo chętnie je udostępnię, jeżeli uważacie, że Lego ma lepszą precyzję akurat niż Mould King wykonania. No bo to jest dla mnie według mnie dużo, ale to dużo lepsze. Ping! Konstrukcja stabilna, ale ten silniczek V8 to naprawdę jest mega uroczy. <laughs> Zarąbiście on wygląda. Kurczę, jakby Lego jeszcze wsadzało takie tycie silniczki do swoich konstrukcji, to by był naprawdę sztos. No dobra, słuchajcie kochani, nastał ten etap w instrukcji, gdy trzeba przyczepić nadkola. Przypomnijmy, jak to było w Lego. Słuchajcie, ja nie używam dużo mocy. Inaczej. Hyc. Tymczasem Mould King i to są nadkola przednie. Uwaga, przyczepianko. Hyc. To jest troszeczkę cięższa konstrukcja, więc pozwolicie, że ja przytrzymam ręką, no ale złapię się tak chamsko i brutalnie. No ja tylko próbuję tutaj trzymać za ten jeden klocek, nie? Więc musicie mi wybaczyć. Ech, się ślizga po prostu. No ale nic nie odpada. Spróbuję po prostu go wyciągnąć. No też nie idzie, więc chyba jednak coś tutaj się trzyma solidniej niż Lego. <laughs> Ja mam wrażenie, wiecie, akurat, może jeżeli chodzi akurat o serki, to niekoniecznie, ale jeżeli chodzi akurat o te cylinderki, to mam wrażenie, że tutaj poziom tego odlania jest bardzo równomierny, jeżeli chodzi o ten taki połysk. Myślałem, że budowa będzie dosyć archaiczna, ale tu nagle mamy jakieś stworzenie dziwnego kształtu, który musimy wczepić w odpowiednie tutaj miejsce, więc będziemy mieli coś ciekawego realnie. Na uskoki klocków są naprawdę no, pod paznokciem niezauważalne i to nie jest tak, że ja paznokcie ściąłem czy coś, po prostu no, dużo lepiej to się kupy, dupy trzyma. Słuchajcie, co jak co, ale trzeba przyznać, że mimo tego, iż szybki przyszły aż z Chin, a nie z Danii, czyli bliziutko, nie są, kurde, jakoś wybitnie porysowane. No trzeba akurat to przyznać, tu jeszcze macie zdjęcie jak coś, no ale sami zobaczcie, że tutaj nie ma jakichś widocznych realnie rys.
A naklejki tak naprawdę, co mówiłem, że jest kupa, znaczy w sensie, że tutaj jest kupa, to jeszcze jest druga strona, więc no troszeczkę tych naklejeczek kupowych jest. I zobaczmy jeszcze, jak one będą tutaj grały z kolorem klocków. Wydaje mi się, że to będzie to samo. No, zobaczymy. Przyklejam i będziemy patrzeć, czy będzie to wyglądało dobrze, czy też nie. Ale powiem Wam, że akurat w tym przypadku naklejanie naklejek na samym końcu wszystkich mi się podoba. Dlaczego? Otóż odpowiedź jest prosta, bo tak jak w LEGO czasami każą nam naklejać nalepki w trakcie budowy i bardzo często tak naprawdę złapać kąty odpowiednie, tak? Żeby naklejka, wiecie, miała ciągłość gdzieś tam. Ja też zawsze to zostawiam gdzieś na sam koniec, a tutaj po prostu nie pierdzielą się, na samym końcu se przyklejcie nalepki, koniec. Więc no fajnie. Zaraz poprzyklejamy. Pierdoklatest skończony. Powiem Wam szczerze, że to była naprawdę bardzo przyjemna przygoda z klocuchami takimi analogowymi od Mould Kinga. I szczerze, jeśli mam się przyczepić do jakiegoś minusa tutaj na start, to chyba autentycznie tylko i wyłącznie będzie to jeden minusik, który za chwileczkę Wam pokażę. Ale na całe szczęście na pewno nie związany z konstrukcją. Chodźcie bliżej, zobaczycie, z czym to się je. Biesiadnie po świętach stoliczek zastawiony, a przed nami oczywiście Ecto One wykonany przez firmę Mould King, który, powiem Wam szczerze, naprawdę jest bardzo, ale to bardzo podobny do zestawu Ecto One wykonanego przez firmę LEGO, ale nie mówię o tym dużym LEGO, tylko mówię o tym mniejszym. I teraz zobaczcie, jeśli chodzi o akurat fajny aspekt tego modelu, no to z całą pewnością otwierana maska, która kryje silniczek V8. No i słuchajcie, niby skala Speed Championsowa, no bo teoretycznie 2, 4, 6, 8 studów, a jednak silnik tutaj upchnęli, więc jest to z całą pewnością dosyć miłe zaskoczenie. Kolejną kwestią, dosyć ciekawą, jest otwierany bagażnik, który jak widzicie działa całkiem w porządku. Jednak przejdźmy teraz do tego minusa, który tak naprawdę jest chyba tylko i wyłącznie jedynym. <laughs> A mianowicie, no w sumie to dwa. Pierwszym minusem z całą pewnością jest to, że drzwi otwierane <laughs> są niestety tylko samymi drzwiami bez szyby. Szyba zostaje w miejscu, więc fajnie, że one są otwierane. Szkoda, że akurat zostało to tak gdzieś tam wymyślone, że niestety nie jesteśmy w stanie tutaj wsadzić figurki. Jednak możemy oczywiście figurkę wsadzić poprzez tutaj otwarcie tego dachu, który trzyma się na czterech pinach, no i wygląda to już całkiem uroczo. I faktycznie tutaj jesteśmy w stanie wrzucać te figureczki bez najmniejszego problemu. Niestety figurek nie dostajemy. Drugim minusem, którego pewnie nawet nie dostrzegliście jako minus na pierwszy rzut oka, ale to jest ta zagięta antena, gdyż szczerze uważam, że ona nawet pasuje, tak wiecie, do całego tego kształtu. Jeżeli chodzi akurat o poziom detali, który tutaj występuje, nie ma co się oszukiwać, że naprawdę jest całkiem, ale to całkiem nieźle, tak?
No słuchajcie, wszystkie zawiasiki, które tutaj są, działają naprawdę bardzo w porządku, bardzo sztywno, z odpowiednią siłą i tak dalej. Tutaj nic nie odpada. Nawet jeżeli bym chciał zrobić test audiologa, no tak naprawdę tym delikatnym elementem, to zobaczcie, że tu jest naprawdę Sikala Fior. Później oczywiście jeszcze potrzęsiemy całym modelem. Kolejny minus, który w sumie chyba jako minus to mógłbym zapisać, aczkolwiek no wiecie, te elementy, znaczy te konstrukcje Speed Championsowe, jeżeli faktycznie chcą odwzorować troszeczkę lepiej ten shape, no to muszą się niestety opierać na jednostudowych konstrukcjach. I tak na przykład tutaj jak mamy sobie ten splitterek przedni, to ja jestem go w stanie bardzo łatwo, widzicie, odczepić, bo on dosłownie trzyma się tylko i wyłącznie na jednym studzie. Czy realnie jak samochód <laughs> stoi sobie gdzieś tam, wiecie, na półce i tak dalej, czy to odpada? Totalnie nie. Zobaczymy, jak będzie z testem audiologa. Ogólnie, jeżeli chodzi o minusy jako takie, słuchajcie, nie każdy wam to, że tak powiem, <laughs> youtuber powie. Jest taki jeden z brodą, którego znam, który też o tym akurat mówi, ale słuchajcie, nalepki, jak one by nie wyglądały w kamerze, musicie mi uwierzyć, że naprawdę są widoczne, jeśli chodzi o różnice kolorystyczne względem normalnego klocka. O ile zestawy technikowe pokroju Mould Kinga 18001 i 18002, które testowałem, nie miały z tym najmniejszego problemu, tak tutaj niestety ten problem występuje. Fajnie, że, uwaga tutaj dla fanów City, dostajemy tablice rejestracyjne, <laughs> które niestety nie są nadrukami. Nadruków tutaj niestety nie mamy żadnych, ani na operatorach w środku, ani gdzieś tutaj na klocuszkach. Trochę szkoda. Jeżeli chodzi o sam stopień odwzorowania, o te chromowane klocuszki, które gdzieś sobie tutaj są na grillu i tak dalej, to naprawdę prezentuje się bardzo, ale to bardzo w porządku. Sam kolor biały tych klocków przezroczystych jest, ogólnie te wszystkie klocki przezroczyste mają naprawdę bardzo fajny poziom kolorystyczny i nie są, wiecie, jakimiś takimi mlecznymi klockami, tylko wyglądają naprawdę bardzo w porządku. Są tutaj też ciekawe techniki konstrukcyjne i powiem Wam, że naprawdę bardzo, ale to bardzo podoba mi się tutaj to wykończenie tej listwy dolnej, którą zobaczcie, mamy sobie faktycznie tego plejta dolnego z naklejeczkami, później mamy czerwony paseczek cieniutki i do tego jeszcze czarny. Jeżeli chodzi o samo zabudowanie dołu, to są same klocki. Tutaj nie ma jakiegoś, widzicie, jakiejś płyty podłogowej. Może, uwaga, mam trochę takie wrażenie, no i znowu ta jedna studowa konstrukcja, a i no przy obracaniu tego troszeczkę trzeba uważać. Jednak to, o czym chciałem powiedzieć, to przez pryzmat systemu zamontowania kółeczek, czyli one tak naprawdę trzymają się na akslu, powiem Wam, że mam takie wrażenie, że on stoi na negatywie, nie? Wiecie, jak macie te furki na negatywie postawione, no to mam też wrażenie właśnie, że tak to wygląda. Całościowo model prezentuje się naprawdę bardzo w porządku i naprawdę nie było problemu żadnego z układaniem, więc jeżeli chcecie kupować okręty od nich czy jakieś inne pierdoły, no to na serio śmiało. Ciekawy tak naprawdę sposób tutaj wykończenia jest troszeczkę tej płetwy tylnej, że zobaczcie, że ona się tutaj nie do końca maczuje z klockiem, tylko że po prostu oni postanowili pójść w taki kąt, no że tutaj po prostu jest taka malutka przerwa. Tego summa summarum jakoś, wiecie, wielce nie widać, tak? Jakoś to wielce nie wpływa na odbiór, ale jeżeli chodzi o jakieś tam, nie wiem, względne odstudowanie konstrukcji czy coś w ten deseń, nie jest naprawdę źle. No to przejdźmy do mojego rejdulca i do testu audiologa. Zawsze chciałem mieć Ecto One'a. Szczerze, trochę mi nie było po drodze z wydawaniem hajsu na LEGO, bo no dobrze wiecie, jak tam wygląda ta kwestia z tymi naklejkami, że one są na folii przezroczystej, one lubią łapać paprochy i ogólnie to się babrze i summa summarum nie dostajemy tego efektu, jakim może być. A tutaj za jakieś 6 dyszek dostałem dobrze wyglądającego, naprawdę bardzo w porządku wyglądającego Ecto One'a, którym się cieszę, że po prostu sobie jest i z całą pewnością on nieźle zasili moją kolekcję Speed Championsów, gdyż po prostu do niej, uwaga, pasuje. A tymczasem sprawdźmy test audiologa. Słuchajcie, ja ten model spróbuję złapać jakoś tak bezinwazyjnie tutaj, <laughs> żeby nie było, wiecie, jakiejś turbolipy. No i słuchajcie, spróbujmy potrząść tym. O, dobra, tutaj, no ja tutaj trzymam za drabinę, więc jeżeli mi ta drabina się wyślizgnie z ręki, to będzie cud. Znaczy to wtedy po prostu będzie... O, dobra, teraz boczek. O Jezus Maria. Czy ja tutaj mogę cię jakoś złapać? Dobra. Teraz tył. Och. No i trzeba przyznać, że faktycznie wszystkie klocki trzymają się bardzo dobrze. Fajnym jest to, że tak naprawdę spójność kolorystyczna, jaką tutaj otrzymujemy akurat od Mould Kinga, jest perfekcyjna. Więc klocuchy kolorystycznie również perfekt. Tak jak technikowe od nich, tak samo i zwykłe klocki po prostu są jedwabiste. I nie przedłużając, kochani, tabelka. Kompletność zestawu. Tutaj trzeba powiedzieć, że akurat tak jak w przypadku Speed Championsów mieliśmy 1 do 1, że tak powiem, zawartość, czyli też zostały nam jakieś tam groszki, po prostu takie zwykłe, więc 5 klocków. Jakość instrukcji, powiem Wam, że miałem to w sumie sprawdzić, poczekajcie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jakość instrukcji, to tak naprawdę tutaj możemy sobie porównać instrukcję legową i instrukcję od Mould Kinga. I teraz byłem, powiem Wam szczerze, ciekaw jednej rzeczy, no bo jak dobrze wiecie, Porsche GT3 RS miał w okolicach tam 300 klocków, to miało w okolicach 600, chyba ponad nawet 600. I teraz tak, tutaj sobie sprawdzam ilość kroków potrzebnych do skończenia. I zobaczcie, 138, przepraszam, 138 kroków w przypadku LEGO. I tak naprawdę tutaj ostatnie te kroki, to są tylko i wyłącznie naklejki, więc ostatni krok montażowy 146. I słuchajcie, Możecie powiedzieć, że ja się troszeczkę za bardzo czepiam, jeżeli chodzi o instrukcję. Ale my dostajemy tutaj dwa razy większy model, dostajemy dwa razy mniejszy model i prawie tej samej grubości instrukcję. Ogólnie jeżeli chodzi o instrukcję, to jest czytelna, więc wiecie, no tutaj maksymalny poziom trywializacji, tutaj jest łatwo, bardzo łatwo tak naprawdę ta instrukcja nas prowadzi gdzieś tam przez kroki, ale mam wrażenie, że nie jest aż tak bardzo trywialnie. Po prostu jest spoko. Inaczej, też jest prosto, ale no, widzicie poziom instrukcji. Możecie śmiało kupować swoim pociechom, będą w stanie to serio złożyć. Trudność składania bezproblemowa. Naprawdę tutaj klocuchy wchodziły perfekcyjnie. Gdybym śmiało mógł to porównać do LEGO, to myślę, że naprawdę bym nie skłamał. Spasowanie elementów oraz stabilność konstrukcji, no to tutaj ja daję 5 klocuszków. No tak, no bo nic się nie odpada. Wiecie, jeżeli powiedzmy coś tam jedno studowego odpadnie, bo zahaczy ręką, to raczej tego na minus nie można podać, nie? Jakość nadruków. Słuchajcie, no jeżeli chodzi o nadruki, no to tutaj jest brak, ale jeżeli chodzi o akurat jakość naklejek, to pomijając kwestię spójności kolorystycznej i skupiając się na samych bezpośrednio nadrukach, jest tu naprawdę bardzo fajnie. Tak, no jakość tych nadruków jest naprawdę perfekcyjna. Tutaj nie widać nawet, wiecie, jakiejś pikselozy czy coś w ten deseń. Na goły rzut oka realnie nie widać pikselozy. Jeżeli chodzi o spójność kolorystyczną z klockami, jest, słuchajcie, jest to widoczne. Ja nie będę mówił, że nie. Jest pewnego to rodzaju odcień. Te naklejki są troszeczkę jaśniejsze niż bezpośrednio sam klocek, więc tutaj powiedzmy dam 4 na 5 klocuchów. Albo nie, wiecie co? No bo spójność kolorystyczna... Czekajcie, czy to się mocno rzuca? Słuchajcie, no jest to widoczne, więc ja tutaj raczej dam 3,5 na 5. Ok? Stabilność kolorystyczna samych klocuchów, no to perfekto. Mould King naprawdę robi kawał bardzo, ale to bardzo dobrej roboty. Jakość figurek, no nie ma żadnych, aczkolwiek, no wiecie, szkoda troszeczkę, z drugiej strony nie podrabiają, nie robią swoich i tak dalej, skupiają się na konstrukcjach i niech się skupiają na tych konstrukcjach, bo robią to dobrze, więc oczywiście figurek brak. No i opłacalność. Słuchajcie, powiem tak, jeżeli jesteście fanami Pogromców Duchów, jeżeli jesteście fanami tego pojazdu, jeżeli nie udało wam się trafić Ecto One'a albo nie chcecie po prostu dodawać tysiaka na niego, to serio możecie za ten hajs trafić naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrą konstrukcję klockową. A, no i przede wszystkim ani jedna szybka nie była porysowana, a to jest bardzo, ale to bardzo duży atut. Jak to w ogóle możliwe, kurde, z Chin one szły, a nie z Danii, nie? Dlatego za opłacalność wystawiam temu pierdkowi, oczywiście zasłużone w pełni 5 klocuchów, bo jest naprawdę fajne i nawet to, że stoi na tym negatywie, mi nie przeszkadza.
No i tyle ode mnie. Z ciekawostek, jeżeli jesteście fanami czołgów, to bardzo serdecznie zapraszam na grupę, gdzie jeden z moich użyszkodników <laughs> napisał naprawdę niesamowite recenzje, jeżeli chodzi właśnie o porównanie firm produkujących czołgi, produkujących okręty i produkujących no, ogólnie militarne rzeczy z klocków. A jeżeli dotrwałeś jeszcze do tego w ogóle momentu, to życzę Ci oczywiście miłego dnia, ziomeczków, szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia może jeszcze w środę, a może i też nie. Aczkolwiek w środę, wiecie, powiem Wam, że chyba będę musiał nakręcić odcinek o przestrzeganiem przed oszustwami w sieci, bo to też jest rzecz, która, no myślę, że może Wam się przydać. Do usłyszenia. A jeżeli do tego momentu doszedłeś, to zamówiłem UCS-a ze Star Warsów. Domyślajcie się tylko, co. Do usłyszenia, miłego dnia, miłego tygodnia, szczęśliwego nowego roku. No i cześć. Yeah!